Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w Indykowie. Indykowo jest miejscem, w którym docelowo mają spotykać się dwa światy. Świat gier niezależnych i świat fanów tychże gier. Więc ja jako taki <laughs> samozwańczy burmistrz tej mieściny bardzo serdecznie chciałbym powitać państwa w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Utarło się już, że styczeń to miesiąc podsumowań. Zbieramy do kupy różne doświadczenia i przemyślenia z roku poprzedniego i podsumowujemy dany rok. I ja też chciałbym coś takiego zrobić na moim kanale, mimo że działa on ledwo miesiąc. No, ale ja nie gram w indyki od miesiąca przecież. Gram w nie od wielu, wielu lat i w zeszłym roku też ograłem ich dosyć sporo. I o tym będzie mój film. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla mnie przede wszystkim rokiem nadrabiania. Ubzdurałem sobie, że chcę nieco zmniejszyć moją kupkę wstydu i ostatecznie zdołałem ledwo zlizać troszeczkę szczyt tej potężnej góry lodowej. No, ale przynajmniej próbuję. Spodziewajcie się więc, że sporo gier z dzisiejszego zestawienia może być nieco starych. A więc w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zagrałem w około sto czterdzieści gier, ale ukończyłem tylko albo aż pięćdziesiąt trzy z nich. W tych pięćdziesięciu trzech grach dwanaście jest grami z półki wysokobudżetowych albo takich, które zdecydowanie indykami nazwać nie można. Cała reszta to gry niezależne, wśród których dziesięć tytułów to małe gry darmowe, których nie będę omawiał, ale pojawią się przelotem w tym wideo. Z matematyki wychodzi, że zostało mi trzydzieści jeden gier i w związku z tym, że jest ich tak dużo, na każdą z nich poświęcę ledwo kilka zdań. Nie chcę, żeby ten film trwał dwie godziny. Zaczynajmy! Zaczynamy od Uzi Earth Adventure, małej, prostej platformówki, którą ukończyłem w życiu dwa razy i pewnie jeszcze do niej wrócę, żeby zrobić ją na sto procent. Kosmita awaryjnie ląduje swoim pojazdem na dzikiej planecie i szuka sposobu, żeby ten swój stateczek odzyskać, bo jakiś stwór mu go zajumał. Kilka biomów, prostych mechanik, trochę kolektaton, proste, fajne i przyjemne. Sludge Life to pierwszoosobowa gra eksploracyjna o paleniu fajek, szczaniu po ścianach, piciu napojów z puszek, tagowaniu graffiti gdzie popadnie, zbieraniu ślimaków, lataniu paralotnią, szukaniu sekretów, na przykład kota z dwoma dziurkami do wydalania i robieniu raperskich kawałków. Niezwykle intrygujący, ciekawy i satyrycznie przedstawiony świat. Krótka gra, która dała mi naprawdę sporo frajdy.
Gra Eksperyment. Poruszamy się tylko w przód i w tył i rozwiązujemy łamigłówki. Jest to opowieść o jakichś zaburzeniach psychicznych i próbie radzenia sobie z nimi. W taki oniryczny, dziwny, enigmatyczny sposób. Lubię takie osobliwe tytuły, ale tutaj akurat byłem zawiedziony. Głównie złym designem łamigłówek opartym częściowo na niepotrzebnym backtrackingu. Szkoda. Feist to klimatyczna platformówka limbo podobna. Bardzo przyjemna wariacja świata przedstawionego za pomocą cieni i czerni. Bardzo dobrze zaprojektowana pod kątem interakcji i fizyki otoczenia. Co ciekawe, są w tej grze bossowie, są też sekrety. Polecam na jeden czy dwa wieczory, jak znalazł. Z reguły nie interesują mnie visual novele, ale za to ciągnie mnie do dziwnych produkcji. A ta gra jest totalnie porypana. I króciutka na szczęście. Tematy tej gry są dosyć depresyjne, o poważnych problemach psychicznych, ale są opowiedziane nie wprost, tylko w taki dziwny, zawoalowany sposób. Polecam jako ciekawostkę. To naprawdę jest krótkie. W pół godziny możecie zdobyć sto procent achievementów na Steamie. Kolejna ciekawostka. Jest to pierwszoosobowa gra eksploracyjna, w której poruszamy się w całkowitych ciemnościach jaskiń i tuneli ukrytych w głębokich podziemiach. Żeby rozeznać się w otoczeniu, korzystamy ze specjalnego skanera, który niczym spray pluje świetlnymi punktami wokół, a te osiadają na różnych powierzchniach. Feature ten jest dość intrygujący, ale szybko się nuży, bo moim zdaniem gra jest za długa, ale mimo to polecam to sprawdzić jako coś innego od wszystkiego. Bardzo ciekawy survival. W czasie pandemicznej apokalipsy jesteśmy uwięzieni w tytułowym hotelu Sky Hill i pech chciał, że akurat wynajęliśmy pokój na najwyższym setnym piętrze budynku i musimy się z niego wydostać, schodząc w dół na parter. Po drodze przeszukujemy pomieszczenia w poszukiwaniu przedmiotów pomocnych w przetrwaniu i walczymy z mutantami i potworami. Super pomysł, naprawdę! Flintlock jest Souls-lite'em, który się jednocześnie udał i nie udał. Ma bardzo fajną mapę do eksploracji i widowiskowy, efektowny system walki, ale fabuła jest zmarnowanie potencjału i główni bossowie rozczarowują na maksa. W sumie fajnie mi się pykało, ale ochów i achów nie było. Weko to połączenie Metroidvanii trzy D, Souls-lite'a i Zelda-like'a. Bardzo fajny tytuł, który naprawdę polecam. Fajnie zaprojektowany świat z mnóstwem sekretów i ciekawostek, zabawne postacie i dialogi. Jedynym minusem są walki z głównymi bossami, które sprowadzają się głównie do unikania ich kombosów i bicia ich w momencie, gdy są ogłuszeni. Trochę zmarnowany potencjał moim zdaniem, ale cholera, poza tym minusem zagrajcie sobie w Weko. To jest naprawdę fajowa, pocieszna gierka.
Czy uwierzylibyście, że gra, w której bierze się różne przedmioty i po prostu wrzuca je do pieca, żeby spłonęły, może być ciekawa? No, ja też bym nie uwierzył, ale twórcy World of Goo uwierzyli w swój pomysł i cholera, to działa. Byłem totalnie <clears throat> zajarany, grając w to małe cudeńko. Twist polega na tym, żeby robić kombosy z przedmiotów, które palimy. Dzięki temu odblokowujemy nowe przedmioty i nowe sposoby na kombosy. Nie wierzę, że to mówię, ale to jest naprawdę zajebiste. dziesięć tytułów już mamy za sobą, więc czas na małą przerwę. W tle widzicie te darmówki przelotem, które ogrywałem, a nie zamierzam omawiać. Tę drobną pauzę chciałbym wykorzystać na autopromocję. A co? Jeżeli lubicie gry niezależne i chcielibyście tak wirtualnie w cudzysłowie zamieszkać w Indykowie, to serdecznie zapraszam was do subskrypcji kanału. Nie lubię się prosić ani żebrać, ale nie lubię też tworzyć materiałów na próżno dla nikogo, a YouTube jest nieubłagany. Jeśli nie będę się promował, to szanse na rozwój kanału są naprawdę nikłe. Tak więc te dwa, trzy kliki poświęcone na subskrypcję, na lajka, na komentarz są na wagę złota. A jeśli nie jesteście zainteresowani, to chociaż udostępnijcie gdzieś mój kanał, może wśród waszych znajomych jest ktoś, komu się spodobają moje treści. Z góry dziękuję za waszą wyrozumiałość i szybciutko już przechodzę do kolejnej dziesiątki. Left Alone to typowy przedstawiciel survival horroru. Niczym mnie nie zachwycił, a nawet byłem ucieszony, że nie walił we mnie tanimi sztuczkami w postaci jump scare'ów. Był klimat, była atmosfera, kilka łamigłówek i fabuła z drugim dnem w tle. Nic specjalnego, ale za chwilę wam opowiem o dużo, dużo słabszym horrorze. Cube to pierwszoosobowa gra logiczna, w której próbujemy uciec z pewnego miejsca. Czym jest to miejsce? Nie powiem, bo to spoiler. Bardzo fajne łamigłówki, dużo ciekawych pomysłów, jest też trochę wyzwań zręcznościowych, ale głównie głową tutaj trzeba ruszyć, żeby progresować. Warto zagrać. I to jest ten horror, o którym mówiłem wcześniej. Niestety produkt nieudany, boli to tym bardziej, że pracowało nad tym polskie studio. Gra nie potrafi straszyć w ogóle. Strasznie nudny gameplay, przydługie etapy, gdzie po prostu idziemy z miejsca na miejsce i nic się nie dzieje. Źle zaprojektowane skradanie, więcej tego jest, niestety. Od połowy gry mniej więcej błagałem, żeby się już skończyła. Tak się horrorów nie robi. Mała gra zręcznościowa, gdzie mamy do rozegrania sto etapów. Zasada jest prosta. Trzeba doprowadzić toster do gwiazdki w taki sposób, żeby się nie nadział na kolce i żeby mu starczyło paliwka, które dają mu tosty i dżemiki zbierane po drodze. Prosta, odmurzająca rozrywka.
Od czasu do czasu lubię sobie pyknąć w jakiegoś point and clicka. Joan Jade i Bramy Xibalby to jedna z tych starszych klasycznych przygodówek, która chciała wyróżnić się wieloma różnymi rodzajami łamigłówek typu znajdź ukryte przedmioty, przesuń klocki, by wydobyć ten jeden konkretny, znajdź dwie takie same ryby, dopasuj symbole, przejdź przez labirynt. No i fajne to było do połowy gry, kiedy to zagadki zaczęły się powtarzać. Czy polecam? Eee, chyba nie, trochę to już archaiczne. Hue to prześwietny platformer, w którym zmieniamy kolor tła, aby móc przejść dany etap. Hue to chłopiec, który żyje w świecie wypranym z kolorów. Wyrusza w pewnym momencie w drogę, by odnaleźć swoją zaginioną matkę. Żeby się to udało, musi skompletować specjalny pierścień składający się z ośmiu różnych barw. Manipulując nimi, będzie w stanie przejść przez różne wyzwania, które gra przed nim postawi. Bardzo, ale to bardzo polecam ten tytuł. Whispering Willows to mroczna gra przygodowa dwa D o dziewczynie szukającej swojego ojca, który zaginął w owianej złą sławą rezydencji Willows. Dwór jest pełen duchów, a nasza dziewczyna ma umiejętności rozmawiania z nimi oraz ma możliwość opuszczania swojego własnego ciała w postaci duchowej. Gra jest bardzo fajnym tytułem i warto go poznać, jeśli lubi się łamigłówki i nieco horroru. Bardzo fajnie poprowadzona opowieść o dwóch braciach wyruszających na niebezpieczną wyprawę w celu zdobycia rzadkiego leku dla ich ojca. Ciekawym zabiegiem jest fakt, że sterujemy tutaj dwoma braćmi jednocześnie. Jedną gałką pada biegamy starszym bratem, drugą zaś młodszym. Zdecydowanie polecam więc granie na padzie w tę grę. Twórcy stawiają graczom różne wyzwania zaprojektowane specjalnie pod ten patent, co bardzo się chwali. Zdecydowanie warto zagrać, ale ostrzegam. Gra jest bardzo, ale to bardzo smutna. Łezka popłynie na pewno. Bardzo ciekawa gra, w której wcielamy się w sprzątacza. Nie takiego od śmietników i śmieciarek, tylko takiego od brudnych spraw powstałych z porachunków mafijnych. Sprzątamy na przykład trupy, dowody morderstw, rozlaną krew. Wszystko po to, by odpowiedzialni za ten bałagan ludzie nie trafili za kratki. Fajny pomysł, ale A I policjantów pozostawia wiele do życzenia. A może nie, a może tak to właśnie powinno działać, żeby gra dawała taką satysfakcję, jaką mi dawała. Przyjrzyjcie się tej grze. Co widzicie? Minimalistyczna grafika. Sterujemy kwadracikiem, który przesuwa i przenosi różne inne kwadraciki. Możecie mi nie wierzyć, ale zarwałem nockę przy tej grze. <laughs> Sterujemy magazynierem, który pracuje, a jakże, w magazynie. Jego zadaniem jest tak rozmieszczać towar z dostawy w przestrzeni magazynu, żeby potem łatwo było go wydać klientom. Problem polega na tym, że mamy ograniczony czas na różne czynności. Towarów jest całe multum i nigdy nie wiadomo, co dostaniemy w kolejnej dostawie. Zarąbisty tytuł.
Dwie trzecie gier za nami i mamy kolejną pauzę. Tym razem wykorzystam chwilę na promocję trochę innego rodzaju. Otóż chciałbym się pochwalić, jakie mam plany na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Oprócz standardowych serii let's playowych z nowych tytułów, zamierzam zabrać się za starsze tytuły, które są powiązane z nadchodzącymi premierami. Tak jak to robię aktualnie z Tails of Iron, która jest grą z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale jej sequel nastąpi już dwudziestego ósmego stycznia tego roku i raczej na pewno będzie ogrywany na kanale. Oprócz tego w najbliższym czasie możecie się spodziewać mojej osobistej topki premier dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na które czekam z wypiekami na twarzy.
Take the key from his belt and open the door to the generator room. And you're gonna wanna disable the generator as fast as possible, because as soon as you trip the breaker, you're gonna have to deal with lasers.
Jeżeli lubicie tego typu materiały, to od czasu do czasu zamierzam coś takiego wypuszczać na mój kanał, bo sam jestem wielbicielem topek. Jeżeli nie chcecie tego pominąć, jeszcze raz zachęcam do subskrypcji. A teraz ostatnie jedenaście gier, które ograłem w ubiegłym roku. Genialna gra! Prosta, ale kolorowa grafika, przezabawne postacie i dialogi, fajna fabuła, super dopracowana fizyka gry, pozytywna, łatwo wpadająca w ucho muzyka, dużo sekretów, zabawne znajdźki, mnóstwo mega pomysłów, masa uciechy i radości. Jeden z najlepszych indyków, jakie w życiu ogrywałem. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. Na bank wrócę do tej gry, pewnie nawet kilkukrotnie. Bardzo wymagający boss rush, w którym musimy stoczyć pojedynek na śmierć i życie z sześcioma bossami. Ja biłem tych bossów czternaście godzin. To świadczy o tym, że albo nie jestem dobry w te klocki, albo ta gra naprawdę daje w kość. Przede wszystkim walki są bardzo dynamiczne, bossowie turbo agresywni, wszystko tu jest szalenie szybkie i efektowne. Jeb, jeb, jeb i nie ma gościa. W sensie, że nie, nie ma. Seria Bad Dream to bardzo creepy point and clicky od małego polskiego studia Desert Fox. Darzę ogromną sympatią twórczość tego dewelopera już od czasów, gdy pierwsze Bad Dreamy wychodziły w postaci flaszówek. Stare czasy, naprawdę. Koma jest zarąbistym tytułem, który warto ograć na kilka sposobów. Przechodzi się te same plansze, ale nasze różne decyzje w różnych momentach gry mogą doprowadzić do całkowicie nowych wydarzeń i zakończeń. Wielkie wow! Fever już mniej mi się podobało, bo było zbyt liniowe, ale rozumiem, skąd decyzja na zrobienie takiej właśnie gry. Fever opowiada o trudnościach, z jakimi mierzy się w zasadzie każda osoba twórcza. Polecam zapoznać się z całą twórczością Desert Fox. darQ to bardzo ciekawy jednoosobowy projekt gry logicznej, w której manipulujemy przestrzenią. Jesteśmy w stanie przestawiać całe plansze, aby móc się gdzieś dostać i rozwiązać jakąś łamigłówkę. Miła dla oka plastyczna grafika, ciekawe pomysłowe zagadki i szczypta horroru to mieszanka, która potrafi mnie przykuć do monitora na dłużej. Na tyle długo, że ograłem jednym haustem podstawkę oraz dwa dodatki. Świetna sprawa.
Dla mnie rozczarowanie roku i najgorszy indyk dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Gra, która z zaskoczenia przywaliła mi w łeb swoją niegrywalnością, co zabolało mnie tym mocniej, że jest to tytuł od twórców gry Rocky, a Rocky było zajebiste. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale gra jest nudna, infantylna, żałośnie prosta i nie ma w niej absolutnie żadnej pozytywnej wartości. Animacja postaci jest ohydna, dialogi są w stanie obrazić pięciolatka, fedexowe questy urągają inteligencji gracza. Pech chciał, że wybrałem akurat ten tytuł jako pierwszą serię ogrywaną na moim kanale. Nigdy więcej nie popełnię takiego błędu. Na szczęście równolegle z Mythwrecked ogrywałem sobie Symfonię. Przecudowna audiowizualnie platformówka, w której nie ma żadnej walki. Są tylko wyzwania platformowe, które są trudne, ale jednocześnie przyjemne i satysfakcjonujące. Movement postaci jest bardzo dobrze zaprojektowany i czuć, że gramy nie byle kim. Gra spodobała mi się na tyle, że poświęciłem czas, by odnaleźć i zdobyć wszystkie możliwe znajdźki w grze. Ten tytuł to dowód na to, że gry to sztuka, a sztuka to gry.
Sneaked out to explore.
Gwiazdy w śmieciach to króciutka platformówka dla wielbicieli kotów.
The world outside is fantastic.
Prosta historia o kocie, który zwiewa z domu, by zaznać przygód, a tak naprawdę by zrozumieć, że wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
There are so many people and other mochas like me. Although, not like me exactly.
Gra jest liniowa, na jeden wieczór w zasadzie.
And also many interesting things to do, although there are also some dangers.
Platformik trochę sztywny, grafika na trailerach trochę przypominała bajki Disneya, ale nie wyszło to tak dobrze ostatecznie.
Mm, you know, not everyone wants to be your friend out there.
Taki średniaczek dla mnie. Bardzo prosta i krótka gra przygodowa, w której poznajemy samotnego człowieka mierzącego się ze stratą bliskiej osoby. To jest raczej doświadczenie niż gra, bo wykonujemy w niej minimalne interakcje. Tu chodzi o to, żeby poznać historię, podumać trochę, uronić łezkę. Gra potrafi zranić wrażliwą duszę. Ja zawsze będę polecał sztukę, która daje coś więcej niż zwykły fun. Jeden z najlepszych horrorów, jakie grałem od lat. Przepiękna laurka dla takich hitów jak Resident Evil i Silent Hill.
Free game. Downloading now. Don't mind if I do.
Wcielamy się w postać, która gra w grę, a granie w tę grę sprawia, że w domu naszego bohatera zaczyna się dziać coś dziwnego.
Wish me luck. <laughs> Yo, it's so creepy.
Świetne, niebanalne łamigłówki, bardzo creepy klimat i atmosfera. Twórcy doskonale wiedzą, jak straszyć w horrorach.
Why do I get the feeling that someone's watching me whenever I play this game?
Uwielbiam ten moment, gdy stoję w ciemnym korytarzu i boję się choćby minimalnie ruszyć do przodu albo wyjrzeć za róg ściany.
In my house.
Mamy też bossów, pokręcone stwory i dobrą fabułę.
Someone made this. We shouldn't have downloaded it.
Tego właśnie oczekuję od
I think she's trying to show us
The game.
dobrych
something.
It's taking over.
horrorów, a nie te żałosne Five Nights Freddy z jumpscarami.
What's going on?
Whatever you do.
Whatever you do.
I na koniec pocieszna gra logiczna. Tokitori to platformówka, w której pomagamy kurczakowi odzyskać wszystkie jaja swoich pobratymców. Poziom trudności czasami jest tu srogi, ale na szczęście w każdym momencie poziomu możemy cofnąć czas, aby naprawić swoje błędy. Duża satysfakcja następuje w momencie, gdy odnajdziemy rozwiązanie jakiegoś problemu. Poziomy są sprytnie zaprojektowane. Polecam mocno. I w ten sposób dotarliśmy do końca tego przydługiego, ale mam nadzieję, że interesującego materiału. Dajcie znać, jak wam się film podobał, czy graliście w któreś z wyżej wymienionych gier, w jakie gry wy graliście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jak wyglądają wasze topki. Sekcja komentarzy jest cała dla was, gorąco zachęcam do udziału w dyskusji. Na koniec życzę wam owocnego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, żeby wyszło jak najwięcej jak najlepszych gier niezależnych, które będą wciągały was na długie godziny. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!